W poszukiwaniu duchowego wzrostu wiele osób staje przed trudną, ale satysfakcjonującą ścieżką. Ból, niepewność i przeszkody mogą czasami przysłonić nam wzrok, ale to właśnie w takich chwilach Bóg wzywa nas bliżej siebie, przypominając nam, że nasze szczere modlitwy nie pozostają głuchymi. Słyszy każde westchnienie i rozumie każdą łzę. Twoje pragnienie wzrostu i oświecenia jest ziarnem zasianym przez Niego, a Pan z wielką radością widzi, jak to ziarno rozkwita. Idąc tą ścieżką, pamiętaj, że duchowość nie jest zajęciem w samotności. Dzieli się nim z Bogiem, który oferuje nam swoją bezwarunkową obecność. Bóg jest stale po naszej stronie, podtrzymuje nas, prowadzi i inspiruje do pójścia naprzód, nawet jeśli teren wydaje się jałowy. Kiedy powołał nas na tę podróż, miał już dla nas jakiś cel, a jego cel jest zawsze pełen miłości i nadziei. Bóg rozpoznaje najgłębsze pragnienia Twojego serca. Zna Twoje marzenia, aspiracje i wyzwania, przed którymi stajesz każdego dnia. Twoje pragnienie duchowego wzrostu nie pozostaje niezauważone. Każda modlitwa, każde błaganie zostaje wysłuchane i rozpoznane. Choć czasami wydaje się, że Bóg milczy, On działa za kulisami, przygotowując ścieżki, którymi będziesz podążać i kształtując Twoją duszę, aby osiągnęła oświecenie. Podróż duchowa jest ciągłym procesem poddania się, refleksji i odnowy. Powierzenie naszych trosk Panu jest krokiem wiary, który pokazuje ufność w Jego opatrzność. Kiedy składamy nasze zmartwienia u Jego stóp, robimy miejsce dla Boga, aby napełnił nasze serca swoim pokojem. Pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, jest darem, który przybliża nas do prawdziwego oświecenia i pozwala nam rozeznać kolejne kroki na naszej drodze.
Poszukując wzrostu i oświecenia, należy pamiętać, że Bóg ceni przede wszystkim szczerość naszych serc. Bez względu na to, jak małe lub wielkie mogą się wydawać nasze modlitwy, On wysłuchuje ich wszystkich z taką samą uwagą i uczuciem. Dlatego nie wahaj się całkowicie otworzyć na Niego, odsłaniając najbardziej wrażliwe części swojej istoty. Nie tylko wysłuchał wasze modlitwy, ale także przygotował odpowiedzi, które przekraczają nasze oczekiwania. Połączenie z Bogiem nie jest czymś, co się osiąga, ale czymś, co się kultywuje. Tak jak roślina potrzebuje wody, światła i składników odżywczych, tak nasze życie duchowe potrzebuje modlitwy, refleksji i praktyki. Każda modlitwa, którą wznosimy, jest jak kropla wody dla naszej duszy, nawilża ją i odżywia, aby mogła rozkwitać. A kiedy łączymy nasze szczere modlitwy z praktyką wartości takich jak miłość, współczucie i pokora, tworzymy głębokie korzenie, które podtrzymują nas w trudnych chwilach. Jednakże rozwój duchowy wiąże się także z wyzwaniami. Nasza tęsknota za oświeceniem często prowadzi nas do konfrontacji z naszymi cieniami, naszymi lękami i naszymi słabościami. Ale to właśnie w obliczu tych wyzwań z odwagą i wiarą odnajdujemy prawdziwą siłę i prawdziwe światło. Bóg nie wzywa nas do unikania wyzwań, ale do stawiania im czoła z pewnością, że daje nam siłę, aby je pokonać. Niezależnie od tego, na jakim etapie się znajdujesz, wiedz, że Bóg jest przy tobie i zachęca cię do zrobienia kolejnego kroku. On zna drogę i co więcej, On jest drogą. Za każdym razem, gdy starasz się wzrastać duchowo, dostosowujesz swoją podróż do Jego planów dla twojego życia. A te plany są zawsze większe i wspanialsze, niż moglibyśmy sobie wyobrazić. Pragnienie oświecenia jest czymś, co Bóg zasiewa w naszych sercach jako boską iskrę, przypomnienie naszej prawdziwej duchowej natury.
Jest to wezwanie, aby pamiętać, że jesteśmy czymś więcej niż nasze okoliczności, więcej niż nasze błędy i więcej niż nasze ograniczenia. Jesteśmy boskimi istotami w ziemskiej podróży, uczącymi się, rozwijającymi się i przemieniającymi. Kiedy czujesz, że twoje modlitwy nie zostały wysłuchane, pamiętaj, że Bóg ma swój czas na wszystko. Jego moment jest doskonały i On reaguje zgodnie ze swoją mądrością. Zaufaj, że On wie, co jest dla ciebie najlepsze i że Jego odpowiedzi, nawet jeśli nie są natychmiastowe, zawsze docierają we właściwym czasie. Twoja cierpliwość i wytrwałość w dążeniu do duchowego wzrostu zostaną nagrodzone. Pośród prób i trudności modlitwa może być naszą kotwicą. To w chwilach największego wyzwania modlitwa staje się jeszcze potężniejsza. Pozwala nam uwolnić się od lęków i nawiązać głębszy kontakt z Bogiem. Czasami odpowiedzią na nasze modlitwy nie jest natychmiastowa zmiana zewnętrzna, ale wewnętrzna przemiana, która pozwala nam spojrzeć na wyzwania nowymi oczami. Bóg zawsze przygotowuje nas na coś większego. Każde doświadczenie, każde spotkanie i każda modlitwa są częścią boskiego planu, który ma nas kształtować i podnosić. Dostrzegł szczere pragnienie Twojego serca i zasiał w Tobie potencjał wzrostu i oświecenia otaczającego Cię świata. Dążąc do duchowego wzrostu, nie tylko odnosisz korzyści dla siebie, ale także błogosławisz tych, którzy staną Ci na drodze. Pokora jest jedną z najważniejszych cnót w poszukiwaniu oświecenia. Rozpoznanie naszych ograniczeń i słabości otwiera nas na łaskę Bożą. Kiedy pokornie stawiamy się przed Panem, On nas podnosi i daje siłę do pokonywania wyzwań. Pokora pozwala nam dostrzec piękno podróży, nawet na wybojach, i cenić każdą zdobytą lekcję.
W dążeniu do duchowego wzrostu wiedz, że jesteś głęboko kochany przez Boga. Zna bitwy, które toczysz i zwycięstwa, które odniosłeś. Każdy krok w stronę światła jest dla Niego świętem. Dlatego idźcie naprzód z odwagą, wiarą i nadzieją, ponieważ wasze pragnienie wzrostu i oświecenia samo w sobie jest świadectwem Jego miłości do was. Na swojej duchowej wędrówce miej pewność, że Bóg prowadzi cię na każdym kroku. On słucha twoich szczerych modlitw, rozpoznaje twoje pragnienie wzrostu i oświecenia oraz oferuje swoją bezwarunkową miłość i wsparcie. Rozumie wyzwania, przed którymi stoisz, i wie, że dążenie do duchowego wzrostu może być pełne wzlotów i upadków, wątpliwości i niepewności. Ale przede wszystkim chce, abyś w pełni zaufał Jego kierownictwu i pozwolił Mu bezpiecznie prowadzić twoje serce. Z każdą wzniosłą modlitwą, z każdym westchnieniem wiedz, że Bóg jest obecny, słyszy i rozumie najgłębsze wołanie twojej duszy. On nie ignoruje twoich modlitw i nawet jeśli odpowiedzi nie są natychmiastowe i jasne, działa niestrudzenie za kulisami, torując ścieżkę błogosławieństw i wzrostu. Twoja duchowa podróż jest dla Niego cenna i nigdy nie będziesz sam, gdy będziesz szukać Jego rąk, które cię poprowadzą. Powierzając swoje zmartwienia Panu, okazujesz ufność w Jego opatrzność i robisz miejsce, aby mógł wylać na ciebie swój pokój i łaskę. Poddanie się jest aktem wiary, sposobem powiedzenia Bogu: ufam Tobie, Panie. A ufając Mu, pozwalasz Mu kierować Twoje kroki do najjaśniejszych miejsc. Pokój, który On oferuje, to nie tylko przelotne uczucie, ale stan umysłu, który pozwala ci stawić czoła każdemu wyzwaniu ze spokojem i siłą.
Pragnienie wzrostu i oświecenia jest ziarnem zasianym przez samego Boga. On widzi twoje pragnienia i rozpoznaje twoje zmagania. Wie, że czasami ścieżka może wydawać się niepewna, a podróż może zniechęcać. Obiecał jednak, że nigdy nas nie opuści. Pan jest naszym pasterzem i nawet gdy idziemy doliną cieni, On jest z nami, prowadząc nas z miłością i wytrwałością. Bóg ceni przede wszystkim szczerość Twojego serca. Nie szuka doskonałości, ale autentyczności. Kiedy otwierasz się na Niego, ujawniając swoje zmartwienia, lęki i słabości, On odpowiada zrozumieniem i miłością. Zaufaj, że On rozumie Twoje zmagania i że Jego reakcje, nawet jeśli nie zawsze spełniają Twoje bezpośrednie oczekiwania, zawsze są przepełnione mądrością i troską. W poszukiwaniu duchowego wzrostu cierpliwość jest niezbędną cnotą. Podróż nie jest szybka ani liniowa, ale zawsze prowadzona przez Boga z precyzją i celem. On zna właściwy czas na wszystko i działa na ciebie w sposób, który często jest poza naszym zrozumieniem. Zaufaj Jego wyczuciu czasu i wiedz, że Jego ręka jest zawsze nad tobą, prowadząc cię do większego celu. Ufając Bogu, że poprowadzi twoje kroki, pozwalasz, aby Jego łaska działała w twoim życiu w zaskakujący sposób. On chce, abyś rozkwitał duchowo, wzrastał w miłości i mądrości oraz był źródłem światła dla innych. Twoja podróż nie jest tylko dla ciebie, ale ma także inspirować i zachęcać tych, którzy staną na twojej drodze. W dążeniu do duchowego wzrostu praktyka medytacji, refleksji i aktów dobroci może głęboko odżywiać ducha. Medytacja pozwala wyciszyć umysł i stworzyć przestrzeń, w której obecność Boga stanie się bardziej widoczna. Koncentrując się na oddechu i spokojnych myślach, możemy poczuć otaczającą nas miłość Boga, która prowadzi nas ku pokojowi. To właśnie w tej ciszy często znajdujemy odpowiedzi na nasze wątpliwości i ukojenie w bólu.
Refleksja z kolei pomaga nam lepiej zrozumieć nasze pragnienia, motywacje i cele. Poświęcenie czasu na refleksję nad naszą duchową podróżą jest niezbędne, aby zidentyfikować obszary, w których musimy się rozwijać i błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy. Pisanie dziennika wdzięczności lub modlenie się o doświadczenia dnia może być skutecznym sposobem na rozpoznanie Bożej ręki w naszym życiu i utrzymanie naszych serc zakotwiczonych w wierze i nadziei. Akty dobroci odzwierciedlają miłość Boga, która mieszka w każdym z nas. Kiedy poświęcamy się pomaganiu innym, czy to uśmiechem, słowem zachęty, czy gestem współczucia, praktykujemy boską życzliwość. Każdy akt dobroci jest wyrazem naszego boskiego potencjału, sposobem dzielenia się światłem, które dał nam Bóg, z otaczającym nas światem. Siejąc życzliwość, czerpiemy także radość i duchową satysfakcję. Co więcej, uwolnienie się od przeszłych zranień jest kluczowym krokiem na drodze do postępu w duchowej podróży. Noszenie w sobie urazy i złości może ciążyć na naszych sercach i utrudniać nam połączenie się z Bogiem. Praktyka przebaczenia jest sposobem przekazania tych ciężarów Panu, pozwalając Mu zamienić popiół na piękno. Jezus nauczył nas, że przebaczenie jest niezbędne, a czyniąc tak, robimy miejsce, aby Boża miłość mogła swobodnie przez nas przepływać. Kolejnym sposobem na pozbycie się zbędnych kilogramów jest oddawanie zmartwień Bogu. Często tak bardzo martwimy się codziennymi wyzwaniami, że zapominamy, że Bóg wzywa nas, abyśmy zrzucili na Niego wszystkie nasze troski. Chce, abyśmy podchodzili do Niego z ufnością, wiedząc, że On się o nas troszczy. Zaufaj Mu, że zamieni Twoje zmartwienia na pokój, Twoje popioły na piękno, a Twój ból na radość. Każdy z nas ma boski potencjał.
Zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, a w każdej duszy jest boska iskra. Nigdy nie lekceważ tego, czego Bóg może dokonać przez ciebie. On zna twoje serce i zaszczepił w tobie pragnienie duchowego wzrostu, oświetlania otaczającego cię świata i bycia błogosławieństwem dla innych. Zachowując wiarę i nadzieję, otwierasz się na pełnię tego, co On zaplanował dla twojego życia. Nadzieja jest kotwicą, która utrzymuje nas mocno w Bożych obietnicach. Przypomina nam, że niezależnie od tego, jak ciemna może się wydawać ścieżka, na końcu tunelu zawsze świeci Boże światło. Nadzieja zachęca nas do odważnego pójścia naprzód, wiedząc, że Bóg przemienia nasze prochy w piękno i pisze historię odkupienia i zwycięstwa. Zawsze pamiętaj o praktykowaniu medytacji, refleksji i aktów dobroci, aby odżywić swojego ducha. Pozbądź się przeszłych krzywd i oddaj swoje zmartwienia Bogu, pozwalając Mu zastąpić ból pokojem. Każdy z nas ma boski potencjał, a zachowując wiarę i nadzieję, możemy w pełni przeżyć podróż, do której nas powołał. Zaufaj, że On prowadzi Twoje kroki i zapewnia miłość i wsparcie w każdej chwili Twojej podróży.